Dzień dobry, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na dzisiejszy film, który był planowany dopiero na przyszły rok, dlatego że jest to Bookhaul. I oczywiście nie planowałam kupować żadnych książek, okazało się, że książek kilkanaście mi przybyło, więc uznałam, że to jest ten czas, kiedy chcę Wam pokazać, co mam nowego. I zacznę od trzech książek, o których opowiadałam już w podsumowaniu września, dlatego tylko gdzieś tam Wam zakomunikuję, że takie się u mnie pojawiły. Pierwsza to Samotność długodystansowca, która znalazła się przypadkiem, po prostu ktoś chciał ją wyrzucić, ja ją przejęłam i już czytałam, wysłuchajcie w podsumowaniu, co o niej uważam. Podobnie z thrillerem Moja siostra morduje seryjnie oraz z Manifestem Bernardine Evaristo. Akurat o tej książce jest po prostu osobny film na kanale, do którego Was bardzo serdecznie zapraszam. Dalej mam dwie książki, które dostałam od wydawnictwa Zielona Sowa i pierwsza z nich to Jedna sroka, smutek w róży. O tej książce wiem tylko tyle, że jest to historia o dziewczynie, która ma dosyć ciężkie życie i w jakimś notatniku, poprzez jakiś notatnik przenosi się do krainy zwanej Nieznane, gdzie jest po prostu taka wręcz panuje dla niej idylla i okazuje się, że ona tam może też dokonać zemsty na tych, którzy ją krzywdzili w prawdziwym życiu. Czytałam, że dużo osób porównuje to do Kerry Kinga. Ja planuję najpierw przeczytać Kerry Kinga i później zabrać się za to i zobaczyć, jakie faktycznie jest powiązanie między tymi książkami. I druga książka od Zielonej Sowy to może być każdy. I jest to taki thriller młodzieżowy, kryminał młodzieżowy. I wiem, że tu sytuacja dzieje się w szkole, gdzie zostaje zamordowana najlepsza uczennica. No i pytanie, kto to zrobił. Jest kilkoro podejrzanych, jest też tajemnicza postać egzaminatora, który wysyła jakieś wiadomości. Ta książka trochę mi przypomina z opisu ten kryminał, którym ja byłam tak zachwycona, Jedno z nas kłamie. Nawet okładka mi trochę przypomina tę książkę. I w ogóle zastanawiam się, czy nie zacznę jej w najbliższym czasie, bo chyba potrzebuję czegoś takiego lekkiego, żeby odetchnąć od tych poważnych i smutnych książek, których ostatnio u mnie dosyć dużo. Dalej mam książkę W ustach sól i historia tej książki jest taka, że ja w momencie, kiedy ona wychodziła, byłam nią bardzo zainteresowana, natomiast później jakoś gdzieś tam zniknęła mi w tłumie, nie przeczytałam jej, nie kupiłam, nie wypożyczyłam z biblioteki. I ostatnio, kiedy byłam na dworcu, zobaczyłam, że w kiosku jest jakaś tam gazeta właśnie z książkowym dodatkiem i był to właśnie dodatek w postaci W ustach sól. I uznałam, że kurczę, wezmę. I tak naprawdę nie przeczytałam nawet wtedy, o czym to jest, bo nie pamiętałam, dlaczego ta historia gdzieś tam mnie zaintrygowała za tym pierwszym razem. Wzięłam i dopiero w pociągu przeczytałam streszczenie. Okazuje się, streszczenie, zalążek fabuły, może tak. Okazało się, że jest to historia, w której jest bardzo dużo morza, Że życie jakby ludzi opiera się właśnie na tym, że jest bardzo podobne do morza, to wszystko idzie falami. No, wydaje mi się, że to będzie takie bardzo poetyckie. Wiem też, że jest tu tutaj macierzyństwo, temat ciąży. Mam wrażenie, że to może być książka, którą postawię obok Światła między oceanami i obok Podrzutka. Myślę, że będę ją czytać w najbliższym czasie, więc dam Wam znać. I jeśli już gdzieś tam wspomniałam Wam o Kerry Kingu, to powiem Wam o zbiorze opowiadań Jest krew Stephena Kinga. Jest to książka, którą przywiozłam sobie w ramach Pamiątki z nadmorza. Nie za dużo wiem o tym zbiorze, ja tylko wiem, że ludzie raczej oceniają tę książkę na nie, natomiast jak wiecie, ja lubię próbować książki Kinga, pomimo że ludzie mówią, że są złe, bo czasem jest tak, że na przykład słyszałam bardzo nieprzychylną opinię o Joylandzie, który okazał się jednym z moich kingowych ulubieńców. Więc mam nadzieję, że to też mi się spodoba i w ogóle ten kociak jest genialny. Marina Zafona, czyli książka, o której słyszę ostatnio wszędzie. Jeśli jesteście tutaj dłużej, to wiecie, że Zafon jest tym autorem, z którym ja długo zwlekałam, a jak już zaczęłam, to faktycznie doszłam do wniosku, że to jest autor, którego faktycznie chcę dalej poznawać. I Marina to jest książka, którą nawet wiem, kiedy przeczytam, bo myślę, że ona klimatem może mi się wpasować w Halloween i właśnie wtedy planuję ją czytać. Jeśli chodzi o fabułę, w Barcelonie jest jakiś chłopiec, który mieszka w internacie i jest zafascynowany budynkami, które są dookoła tego internatu. I poznaje tam Marinę, która fascynuje go tak samo jak te budynki i oni zaczynają śledzić jakąś kobietę, która regularnie chodzi na cmentarz. No i to oczywiście tu pójdziemy w jakieś takie klimaty trochę grozy, tak przynajmniej mi się wydaje nawet po okładce i też po tym, co przeczytałam na przykład w Księciu Mgły. Najnowsza powieść Doera, Miasto w chmurach, jest to książka, którą dostałam od wydawnictwa, będę ją czytała w najbliższym czasie. Jest to książka, w której jest kilka osób, kompletnie ze sobą niepowiązanych. Jedyne, co w jakiś sposób ich łączy, to wspólna lektura. Wiem, że tutaj jest bardzo dużo nawiązań do starożytności i przede wszystkim, co mnie przekonało do tej książki, to przepiękna dedykacja. Jak wiecie, ja jestem miłośniczką bibliotek i książka jest dedykowana dla bibliotekarzy w przeszłości, teraz i w latach, które nadejdą. Po takiej dedykacji to ja już jestem kupiona dedykacją, więc na pewno w najbliższym czasie będę czytać. I ciekawostka, jest to autor Światła, którego nie widać. Ja jeszcze tej książki nie czytałam, mam ją na liście od długich, długich lat. Tak naprawdę chyba od momentu, kiedy ta książka wyszła. No jak wiecie, wciąż jej nie przeczytałam i nie spodziewałam się, że pierwszą książkę tego autora, którą przeczytam, to będzie jego inna, inna powieść, ale jestem pewna, że tą drugą też przeczytam. Teraz pokażę Wam 5 książek, które kupiłam na kiermaszu książki organizowanym przez wydawnictwo Rebis. Akcja była taka, że każda książka wystawiona była za 5 zł.
I cała jakby wszystkie przychody z tego dnia były przeznaczone na schronisko dla zwierząt. Jak wiadomo, ja kocham zwierzęta, kocham książki, no to wszystko łączy się idealnie. I pierwsza książka, którą wychwyciłam, to Przestrzeni Przestrzeni Harrisona. I szczerze mówiąc, to jest taki w ogóle strzał na zasadzie zaciekawił mnie opis wydawcy i tyle. Jest to historia, w której ludzie i szczury konkurują o pożywienie, jednocześnie zaczyna się dziać wojna, która paradoksalnie okazuje się w pewien sposób wybawieniem dla ludzi, bo im mniej ludzi, tym więcej jedzenia dla tych, którzy pozostaną. No jest to dystopia. Ja dosyć długo nie czytałam dystopii, a bardzo lubię, więc myślę, że ta książka nie będzie czekać długo, w dodatku, że jest taka krótka objętościowo. Dajcie mi znać, jeśli coś czytaliście, bo ja naprawdę absolutnie nigdzie nie natknęłam się na tę książkę. Widziałam ją pierwszy raz, wzięłam w ciemno, mam nadzieję, że to będzie dobry strzał. Kolejna książka, którą wychwyciłam, to Ostatni obraz Sary DeVos i jest to książka, którą ja już wielokrotnie oglądałam i w Empiku, i w różnych księgarniach, i na stronach internetowych, ale zawsze coś stało na przeszkodzie. A teraz uznałam, dobra, skoro już jest, to faktycznie ją wezmę i w końcu ją przeczytam. Jest to historia, w której w 1600 którymś roku Sara DeVos właśnie tworzy jakiś obraz i później po 300 latach kobieta ma stworzyć tak jakby podróbkę tego obrazu. No i tyle. Tyle wiem. Wiem, że później zaczyna się dziać jakaś tajemnica. Próbowałam też posiłkować się opisem wydawcy, natomiast jest on dosyć chaotyczny. Mam nadzieję, że książka nie będzie tak chaotyczna. W ogóle mam wrażenie, że to może być książka podobna klimatem do Fabryki Lalek, która też czeka od długiego czasu. Czajkowski i Dzieci Czasu. Czyli książka, która zasadniczo ma bardzo złe opinie, ale coś jednak skłoniło mnie, bo faktycznie sci-fi to jest ten gatunek, który jest dla mnie takim bardzo dużym eksperymentem, wyjściem ze strefy komfortu i chciałabym faktycznie poznawać ten gatunek bardziej i znaleźć taki swój kąt w tym gatunku, który będzie mi się bardzo podobał. I mam nadzieję, że właśnie Dzieci Czasu mi to zapewnią, no bo jednak no jest to książka, która myślę, że ma potencjał naprawdę na coś fajnego. Jest to historia, w której poznajemy rozwój cywilizacji pająków, które zawładną planetą. Więc myślę, że to może być dosyć intrygujące, w szczególności polecane osobom, które mają arachnofobię. Znaczy raczej nie mi, bo ja nie boję się ani pająków, robaczków, niczego takiego, więc myślę, że nie mam się czego bać, ale mam nadzieję, że będzie ciekawie. Kolejna książka też od Rebisu, tu jakby na szybko tylko powiem, bieganie nie tylko dla żółtodziobów, czyli wszystko, co powinieneś wiedzieć o, w skrócie, po prostu bieganiu. Kupiłam dlatego, że tak przejrzałam spis treści i uznałam, że jest tu kilka rzeczy, które mogą w jakiś sposób mi się przydać, więc uznałam, okej, wezmę. Jeśli oglądaliście jeden z moich poprzednich filmów o stosie wstydu, to wiecie, że na tym stosie wstydu jest między innymi Księżna Jeleń.
Ale wspominałam tam, że najpierw chciałabym przeczytać inną książkę tego autora, Lśnij Morze Edenu, i pozwolę sobie <laughs> zakryć kawałek okładki, dlatego że jest tutaj pani w bardzo skąpym stroju, żeby nie powiedzieć, że tego stroju nie ma i boję się, że YouTube mnie tu zbanuje. Lśnij Morze Edenu. Jest to książka, która nawiązuje do Zagubionych, w sensie jest inspirowana Zagubionymi. Nawet przeczytałam takie opinie, że jest to wręcz zerżnięcie z Zagubionych. Mam nadzieję, że nie. Jest tutaj rozbicie samolotu pasażerskiego, no i rozbitkowie znajdują się w bardzo niekomfortowej sytuacji, w której muszą dać sobie radę w momencie, kiedy są odcięci od świata. Są to ludzie z różnych środowisk, są to ludzie różnej narodowości i jakoś tam się muszą dogadać. No, objętość nie zachęca, bo ma to, powiem Wam, że 800 spokojnie stron, tak, kilka nawet stron więcej, ponad 800 stron. No i pewnie znowu będę się zbierała do tej książki z rok, ale myślę, mam taką nadzieję, że to będzie książka, która mnie bardzo usatysfakcjonuje, w dodatku, że ja na przykład Zagubionych bardzo lubię, zresztą niedawno oglądałam. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby ta książka nie leżała 10 lat. To by było na tyle. To jest jeden właśnie z tych krótszych filmów, no bo jak wiadomo przy Bookhaulu nie powiem Wam za dużo. Czy w najbliższym czasie planuję jakieś zakupy książkowe? Oczywiście, że nie. Czy jestem pewna, że takie się pojawią? Oczywiście, że tak. Życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!